Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem pod nową serią. Co możemy kupić za dziesięć złotych tak naprawdę w drogerii Rossmann? Zaprezentuję Wam kosmetyki, które kosztują mniej bądź równo dziesięć złotych, które mają genialne składy, które są warte uwagi, którymi można się potencjalnie zainteresować. Także zapraszam Was do oglądania dalej. Za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć możecie się skusić na Ziaja. Brawo Ziaja, brawo, oby tak dalej. Jest to ananasowy trening skóry, peelingujący sorbet do ciała drobnoziarnisty z aktywnością substancji antycelulitowych, energetyzujące wygładzenie. Produkt prezentuje się w taki oto sposób, ja Wam go y, przybliżę. Jeżeli chodzi o skład, to mamy tutaj jak najbardziej glicerynę, mamy krzemionkę, mamy detergent kokoglukozyd, mamy zagęstnik, regulator, mamy łupiny z orzecha w składzie jako drobinki ścierające, także nie ma żadnego problemu. Mamy tutaj wyciąg z ananasa, mamy kofeinę, mamy nośnik przenikania, mamy zagęstnik, konserwant fenoksyetanol i regulator P H i konserwant. Nie mamy tutaj żadnego donoru formaldehydu, nie mamy żadnego mikroplastiku, także brawo. Z tej samej linii jest jeszcze żel pod prysznic, ale on ma S L S w składzie, także no niestety. Ale jeżeli poszukujecie takiego peelingu do ciała za mniej niż dziesięć złotych, no rewelacja prawdziwa i to jeszcze wiecie, od Ziai. Za sześć złotych sześćdziesiąt dziewięć groszy w drogerii Rossmann możecie się zainteresować tym peelingiem od Isany. Dokładnie on nosi nazwę Grapefruit Love z delikatnymi drobinkami masującymi, owocowy zapach bez mikroplastiku. I zobaczcie, zauważcie, że coraz więcej producentów podkreśla, że w swoich produktach nie stosują mikroplastiku. Brawo, brawo, jestem dumny z takich firm i jak najbardziej takie firmy będą otrzymywać moją aprobatę, ponieważ na to zasługują, ale warunek musi być spełniony. Dobry skład, brak mikroplastiku, brak jakiegokolwiek śmiecia w składzie. Także cud bajeczka. Jeżeli chodzi o ten skład, to mamy tutaj wodę, detergent kokoglukozyd, mamy krzemionkę, glicerynę, C B, kokamidopropylbetainę, detergent, który nie wszyscy tolerują, warto to podkreślić. Guma ksantanowa, która zagęszcza produkt, kwas cytrynowy, który reguluje P H. Mamy tokoferol, witaminę E, mamy glicerydę o właściwościach odbudowujących, mamy lecytynę, mamy witaminę C i tylko tyle. Skład jest prosty, skład jest minimalistyczny, nie mamy tutaj całej listy Mendelejewa, także jak najbardziej za sześć złotych sześćdziesiąt dziewięć groszy to jest prawdziwy deal życia. Pytaliście mnie również o pielęgnację dla maluszków i oczywista oczywistość, nie musicie kupować konkretnie drogich kosmetyków. W Rossmannie również znajdziecie idealne rozwiązanie do pielęgnacji dzieci za mniej niż dziesięć złotych. Więc przechodząc do pierwszego produktu za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, jest to Babydream. Jest to szampon, który ma myć, pielęgnować włosy i skórę głowy, zawierać rumianek i pantenol. Ma być łagodzący i bardzo delikatny. I moi drodzy, ja kocham po prostu to, co się dzieje. Nie wiem, czy to będzie w przybliżeniu dobrze widać, ale tutaj zwróćcie uwagę na to kółeczko.
Microplastic free. Także prawdziwa rewelacja. Jeżeli chodzi o skład tego szamponu, mamy wodę, delikatny detergent, mamy bisabolol, pantenol o właściwościach gojących, regenerujących. Wyciąg z rumianku, zapach i po zapachu mamy hydrolizowane proteiny pszenicy, kokoglukozyd, jeszcze dodatkowy detergent, ale to już nie ma żadnego znaczenia. Konserwant, regulator P H i tylko tyle. Także jak najbardziej nie mamy tutaj żadnego donoru formaldehydu, nie mamy tutaj żadnych mikroplastików, skład jest bezpieczny, delikatny, także jak najbardziej dla maluszków śmiało polecam. Za osiem czterdzieści dziewięć kolejna propozycja od Babydream i mamy tutaj krem do twarzy, delikatnie pielęgnuje i chroni skórę przed utratą wilgoci, zawiera masło shea i pantenol, również jest oznaczenie microplastic free, brawo. Jeżeli chodzi o skład, to skład jest typowo emolientowy ma, i tutaj mamy jeszcze humektant glicerynę. Także woda, gliceryna, zagęstnik, trójgliceryd o właściwościach odbudowujących, sorbitol, następny emolient, olej ze słodkich migdałów, alkohol z grupy tłuszczowych, emolient, pantenol, masło shea, olej z nasion słonecznika, nośnik przenikania, zagęstnik, regulator P H, tokoferol, witaminę E i tylko tyle. Także cud, bajeczka, rewelacja do pielęgnacji skóry dzieci. Za osiem czterdzieści dziewięć, no to jest prawdziwa rewolucja w pielęgnacji, także śmiało polecam. I następny produkt kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jest to krem z pantenolem marki Babydream. I krem dokładnie nosi nazwę krem ochronny z pantenolem sto mililitrów. Pielęgnuje wrażliwą skórę w okolicach pieluszki. Rewelacja. Brak kompozycji zapachowych z pantenolem, który łagodzi skórę, z witaminą E, która utrzymuje nawilżenie skóry i wspomaga regenerację. Bez mikroplastiku, no naprawdę to się ceni, brawo. Będę to powtarzał pięćset razy, o ile tutaj gdzieś jeszcze znajdę taką adnotację, że brak mikroplastiku. Jeżeli chodzi o skład, to mamy tutaj wodę, mamy emolient, mamy pantenol, substancję zagęszczającą, emolient następny o właściwościach zapobiegających przed ucieczką wody z naskórka. Mamy cynk, jak najbardziej, witaminkę E, kwas cytrynowy, który reguluje P H, tokoferol, witaminę E, następna odmiana. I także jak najbardziej. Skład jest delikatny, przemyślany, konkretny, śmiało dla maluszków polecam. Za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć mamy płatki pod oczy marki Efektima i Botanique. Pierwsza y, wersja płatków są to przeciwzmarszczkowe złote płatki pod oczy y, z kolagenem i kwasem hialuronowym. Jeżeli chodzi o ich skład, moi drodzy, to mamy tutaj wodę, mamy glicerynę, mamy nośnik przenikania, hialuronian sodu, karagenian, hydrolizowany kolagen, polisacharydy, mamy śluz ze ślimaka, mamy nośnik przenikania, mamy aminokwasy w składzie, gumę ksantanową, która tutaj zagęszcza całą bazę, alantoinę, fenoksyetanol i tylko tyle. Także prawdziwa rewelacja. Następne płatki Shiny Look i są to płatki regenerująco, wygładzająco, rozświetlające. I jeżeli chodzi o ich skład, to mamy tutaj wodę, glicerynę, karagenian, hydrolizowany kolagen, mikę, fenoksyetanol jako konserwant, alantoinę, Jak najbardziej, skład jest również w porządku. Także można śmiało zainteresować się tymi płatkami pod oczy w takiej cenie. Za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć każdy z tych produktów możecie zakupić w Rossmannie. Jest to Onlybio Silver Med Care, krem do rąk o właściwościach antybakteryjnych regenerujący. I następny krem jest to Silver Med Care również, krem do rąk o właściwościach antybakteryjnych, odżywczo-ochronny. Kremiki do rąk prezentują się w taki oto sposób. Prawdziwa rewelacja, jeżeli chodzi o skład, ponieważ w tych kremach możemy znaleźć między innymi olej z nasion słonecznika, masło shea, y, możemy znaleźć srebro, mamy nośnik przenikania, kwas mlekowy, który reguluje pH, olej ze słodkich migdałów, lewan, skwalan, także jak najbardziej, olej kokosowy, glukozę, tokoferol, witaminę E, benzyl alkohol z grupy aromatycznych. Jak najbardziej skład jest delikatny i mamy w kremach zastosowane srebro, które wykazuje silne właściwości antybakteryjne. Także brawo dla Onlybio za stworzenie takich genialnych kremów do rąk, bez zawartości alkoholu. Także za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć możecie śmiało się zainteresować takimi, przybliżę, kremikami do rąk. Za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć możecie się zainteresować takim peelingiem do ciała od Bielendy z nowej linii Eco Nature i jest to peeling do ciała oczyszczająco-odżywczy, mleczko waniliowe, mleczko kokosowe i kwiat pomarańczy. Jeżeli chodzi o skład tego peelingu, to mamy tutaj na pierwszym miejscu glicerynę, mamy cukier, mamy wodę, mamy olej kokosowy, mamy wyciąg z kokosa, mamy hydrolat pomarańczowy, mamy ekstrakt z wanilii, także jak najbardziej. Mamy tutaj puder z łupin kokosa, alfa-glukan, cud bajeczka, lactobacillus fermenty, benzyl alkohol, który konserwuje produkt, zagęstnik i zapach. Skład peelingu do ciała jak najbardziej jest w pełni wzorowy i można śmiało się nim zainteresować, jeżeli poszukujecie produktów do dziesięciu złotych tańszych w swojej pielęgnacji. Jeżeli nie macie skóry problematycznej, a lubicie takie konkretne peelingi zdzierające, ziarniste, to za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć możecie się zainteresować takim peelingiem od Bielendy z linii Ametyst. Reszta produktów z tej linii, maski do twarzy, mają mikroplastik, także zdecydowanie Wam ich nie polecam. Ale ten peeling jak najbardziej, jeżeli lubicie takie ziarniste, konkretne peelingi do twarzy, możecie się tym zainteresować, tylko nie przy aktywnych zmianach trądzikowych i przy skórze trądzikowej zdecydowanie takich peelingów się nie robi. Jeżeli chodzi o skład, to mamy tutaj glicerynę, mamy cukier, nośnik przenikania, mamy puder z ametystu, mamy tutaj wyciąg z lotosu, pantenol, zagęstnik, regulator P H, zapach, jak najbardziej. Skład jest wzorowy. Za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć dla osób, które lubią konkretne zdzieraki do twarzy, warto. I ostatni produkt, który kosztował sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jest to Selfie Project i jest to intensywna regeneracja maska do włosów. To jest intensywna kuracja, to nie jest taka codzienna odżyweczka. Nawilżenie, regeneracja końcówek, wygładzenie, odżywienie i mocne nabłyszczenie włosa. Prezentuje się w taki oto sposób.
I jeżeli chodzi o skład, możemy znaleźć na pierwszym miejscu aloes, cetyl alkohol w porządku, glicerynę, zagęstnik emolienty w składzie sorbitol, olej kokosowy, pantenol, kwas mlekowy, który będzie idealnie domykał łuskę włosową. Mamy tutaj później wodę, kwasek cytrynowy, etylheksylglicerynę, fenoksyetanol, zapach i tylko tyle. Także jak najbardziej, jeżeli poszukujecie takiej intensywnej kuracji do włosów, do stosowania raz na jakiś czas, możecie śmiało się zainteresować tym produktem od Selfie Project. Kosztuje mniej niż dziesięć złotych, także prawdziwa rewelacja. Postanowiłem nagrywać dla Was takie filmiki, co warto kupować w danych drogeriach za dyszkę, za dwie dyszki, ponieważ każdy z nas ma inne preferencje. Jedni z nas mogą sobie pozwolić na droższe kosmetyki, drudzy no niestety nie. Ale to nie znaczy, że w takich niskich cenach nie znajdziecie cudobajeczek rewelacji, ponieważ znajdziecie zdecydowanie. Także moi drodzy, to są dzisiejsze cudbajeczki rewelacje do dyszki. Jeżeli Wam się materiał podobał, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się ciepło, do następnego. Buziaczek wielki. Hej!